Grzegorz Rossa. Ciężkie czasy dla agentów. Część trzydziesta. Podrozdział jedenasty. Operacja afgańska. Moskowia o wpływy w Iranie walczyła nie tylko z Wielką Brytanią. Innym, niezażegnanym antagonistą kolei bagdadzkiej była Rosja, która gdy zbliżano się z budową do granic Persji, wyrażała coraz większe zaniepokojenie. Zdecydowano się na negocjacje. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku podczas wizyty Mikołaja drugiego w Niemczech rozpoczęto rozmowy. W ich wyniku w tysiąc dziewięćset jedenastym roku podpisano tak zwany Układ Poczdamski, w którym Rosja zobowiązała się do cofnięcia sprzeciwu w związku z budową kolei i w zamian za uznanie przez Niemcy jej dominującej pozycji w północnej Persji i nieprzeprowadzenie przedsięwzięć gospodarczych w tej rosyjskiej strefie wpływów. Podczas drugiej wojny światowej Moskowia na krótko opanowała północną część Iranu, nie uzyskując dostępu do Oceanu Indyjskiego. Musiała się wycofać pod naciskiem państw zachodnich. Swoją okupację starała się przeciągnąć czym dłużej. Wycofała się dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Przed wycofaniem się zainstalowała w północnej prowincji Azerbejdżan irański dwa komunistyczne rządy marionetkowe: Ludowej Republiki Azerbejdżanu i Kurdyjskiej Republiki Ludowej. Jednakże po wyjściu wojsk Moskowii z Iranu oba państewka szybko upadły. Należało zatem spróbować czegoś innego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Iranie miała miejsce seria wielomilionowych demonstracji ulicznych, powtarzających się regularnie i innych form protestów ze strajkiem generalnym włącznie. W ich wyniku instytucje państwa zostały bardzo poważnie osłabione, nastąpiła dezorganizacja. pierwszego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku do Iranu wrócił ajatollah Chomeini. Na wygnaniu przebywał w warunkach jak na wygnańca komfortowych. Przez długie lata jego wygnania ktoś go utrzymywał i wyraźnie na jego utrzymaniu nie oszczędzał. Altruizm czy inwestycja? pierwszego kwietnia siedemdziesiątego dziewiątego roku została proklamowana Islamska Republika Iranu. W polityce zagranicznej Iranu oznaczało to zwrot dla Moskowii bardzo korzystny. Iran z państwa proamerykańskiego stał się państwem antyamerykańskim. czwartego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku dobrze zorganizowana, z zapleczem i dobrze wyszkolona terrorystyczna grupa bojowa używająca wobec siebie kryptonimu Studenci napadła na ambasadę U S A w Teheranie.
Terroryści dokonali bardzo ciężkiego pogwałcenia prawa międzynarodowego. W ambasadzie wzięli do niewoli dyplomatów U S A. Okupacja trwała czterysta czterdzieści cztery dni i zakończyła się dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Wtedy ujawniło się, że słowo rewolucja w nazwie rewolucja islamska nie znalazło się przypadkiem. Względy rewolucyjne wzięły górę. Nowe władze Iranu zamiast z terrorystami postąpić tak, jak z terrorystami się postępuje, a do czasu uwolnienia zakładników z U S A współpracować, postąpiły odwrotnie niż nakazuje prawo międzynarodowe, przyzwoitości i instynkt samozachowawczy. Nowe władze Iranu terrorystów poparły, a wobec ich ofiary U S A odniosły się wrogo, co przejawiło się między innymi w przezywaniu ich wielkim szatanem. W tej sytuacji Kubuś Carter, ówczesny prezydent U S A, po długim hamletyzowaniu podjął decyzję o odbiciu zakładników. Zakładnicy nie zostali odbici i pozostali w niewoli. Misja ratunkowa nie powiodła się. Dwa ze śmigłowców, którymi byli przewożeni komandosi mający dokonać odbicia i którymi mieli wrócić wraz z uwolnionymi zakładnikami, uległy uszkodzeniu i musiały awaryjnie lądować na pustyni. Pozostałe nie mogły kontynuować misji, bo musiały podjąć załogi uszkodzonych śmigłowców. Według oficjalnej wersji przyczyną awarii było uszkodzenie pyłem pustynnym turbin gazowych napędzających wirniki. Oficjalna wersja przyczyny niepowodzenia misji nie brzmi szczególnie wiarygodnie. Według innej wersji misja ratunkowa poniosła fiasko na skutek sabotażu. Istnieje więcej niż jedna wersja motywu dokonania tego sabotażu. Według jednej z nich miały się go dopuścić z pobudek patriotycznych osoby niezgadzające się z decyzją prezydenta Cartera. Ta wersja motywu wygląda jak rozpuszczana dezinformacja. Prezydent Carter w wystąpieniu publicznym wziął odpowiedzialność za śmierć ośmiu żołnierzy w zderzeniu dwóch śmigłowców. Innym przejawem rewolucyjności nowych władz Iranu jest zmiana stosunku do państwa Izraela. Przed rewolucją Iran do państwa Izraela miał stosunek pozytywny, a rewolucjoniści, jak rewolucjoniści, rewolucję chcą eksportować. Chcą wśród Mahometan odgrywać rolę przywódczą. Aby przez Mahometan zostać za takich uznawanymi, muszą wykazać się sukcesem. Pojawiło się pytanie, w jakiej dziedzinie ten sukces ma zostać osiągnięty. Nowe władze Iranu uznały, że Mahometan najbardziej interesuje kwestia palestyńska. Stąd zmiana kierunku polityki zagranicznej Iranu z proizraelskiej na antyizraelską.
Te i inne działania nowych władz Iranu sprawiły, że stał się państwem na arenie międzynarodowej izolowanym. Nawet gdyby szkoda Iranu miała przynieść szkodę innemu państwu, byłoby mu bardzo trudno pospieszyć Iranowi z pomocą. Już prędzej wolałby przeboleć stratę własną, niż zapobiec jej, pomagając Iranowi. I o to właśnie Moskowii chodziło. Dotyczy to zwłaszcza U S A. Uprzednio pomogły już Iranowi, wywierając na Moskowię nacisk, pod którym U S A zmusiły ją do wycofania się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku z północnego Iranu. Teraz Moskowia podobne ewentualności wykluczyła. Mogła przystąpić do realizowania następnego punktu swojego planu. dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku na Iran napadł sąsiedni Irak. Zaczęła się wojna iracko-irańska. Rozpatrując Irak w tamtym czasie, należy się strzec, aby nie ulec anachronizmowi. Owszem, później, w obu wojnach w Zatoce, Moskowia Irak zdradziła, ale miarą wielkości tych zdrad jest rozmiar wcześniejszej współpracy. W tamtym czasie przywódcą Iraku był Saddam Hussein, wywodzący się z Baas, socjalistycznej partii arabskiej, obejmującej wiele krajów arabskich. Hussein był w bardzo dobrych stosunkach z Moskowią, dostarczała mu broń, a kraje demokracji ludowej wyświadczały Irakowi wiele przysług. Iran znalazł się w promoskiewskim otoczeniu. Moskowia sytuację geopolityczną zagrała tak skutecznie, że do wzięcia udziału w swej grze zmusiła nawet U S A. U S A z Iranem zostały skonfliktowane tak, że w wojnie iracko-irańskiej poparły Irak. Zachód od dawna bezzasadnie wspierał Saddama Husajna. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, mimo zaciekłych działań sabotażowych Izraela w dokach Marsylii, skąd wysyłano istotne komponenty elektrowni atomowej Osirak w Iraku, Francuzi zakończyli jej budowę. Izrael ku nieukrywanej furii prezydenta Francji François Mitterranda i równie nieskrywanemu zadowoleniu administracji Cartera, która wykorzystując swe satelity dostarczyła Izraelowi aktualne wywiadowcze dane o obiekcie ataku, natychmiast zbombardował obiekt produkujący pluton. Mimo tego początkowego zahamowania w latach osiemdziesiątych do Saddama napływała zachodnia pomoc wojskowa. Sama Francja miała obroty rzędu dwóch miliardów dolarów rocznie i sprzedawała siłom Saddama podczas pierwszej wojny w Zatoce Perskiej uzbrojenie warte pięć przecinek sześć miliarda dolarów. Do Francji dołączyły jak zawsze głodne zysków amerykańskie firmy zbrojeniowe. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Stany Zjednoczone zaczęły pompować do Iraku broń, śmigłowce, turbiny do okrętów wojennych, amunicję i części zapasowe. Amerykańska pomoc rosła w miarę jak rozwijała się wojna z Iranem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Kongres zaaprobował tak zwane wspieranie Iraku i Stany Zjednoczone zdjęły go z oficjalnej listy państw sponsorujących terroryzm.
W połowie lat osiemdziesiątych Stany Zjednoczone dawały nawet Bagdadowi nieoprocentowane kredyty handlowe rzędu pół miliarda dolarów w celu zakupu stu pięćdziesięciu tysięcy ton amerykańskiego ryżu. Stany Zjednoczone nie były w tym odosobnione. Wielka Brytania również weszła do tego zyskownego interesu, czerpiąc zyski z popierania Saddama. Do samego ataku na Kuwejt Wielka Brytania dostarczała radary, sprzęt łączności, a nawet, co zaskakujące, elementy służące do rozwoju badań nuklearnych, w tym takie zabezpieczenie zabawki jak pluton i tor do reaktorów jądrowych. Oprócz tego Brytyjczycy sprzedawali Irakowi silniki do samolotów odrzutowych, systemy kierowania ogniem artylerii oraz amunicję do artylerii rakietowej z filii Vickersa. Wśród tych atrakcyjnych towarów znajdowała się również dostawa potencjalnie śmiertelnych substancji chemicznych, tiodiglikolu i chlorku sulfinylu, których jedynym przeznaczeniem mogła być produkcja gazów trujących. M P C L Limited sprzedała również odtrutkę na bojowe paralityczno-drgawkowe środki trujące Piptil. W późnych latach osiemdziesiątych były amerykański ambasador Marshall Willey założył amerykańsko-irackie Forum Handlu. Reprezentowało ono świat potężnych producentów broni, świat wielkiego biznesu oraz rząd. Natychmiast dołączyły do niego firmy takie jak ExxonMobil, Bell, Lockheed i General Motors. I wydaje się, że amerykańska pomoc była kierowana do Iraku przez te półoficjalne gremium. Gdy w tajemniczy sposób znikły cztery miliony dolarów z filii włoskiego banku Forum w Atlancie, nie było dla nikogo żadnym zaskoczeniem, że interweniował w tej sprawie amerykański Departament Skarbu, nie chcąc dopuścić do publicznego dochodzenia. Pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Forum przy poparciu amerykańskiego rządu otwarcie zorganizowało w Bagdadzie poważne targi handlowe najnowszych amerykańskich technologii. Według słów wpływowego i dobrze poinformowanego pisarza zajmującego się Irakiem Jeffa Simmonsa, pod koniec lat osiemdziesiątych handel między Stanami Zjednoczonymi a Irakiem wart był miliardy dolarów i zaangażowane w niego były tuziny amerykańskich firm. Nie może być żadnych wątpliwości, że siła Saddama w dużej mierze została stworzona przez ambicje amerykańskiego biznesu. Apogeum tego nienagłaśnianego wsparcia dla irackiego reżimu i jego morderczego przywódcy nastąpiło dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy to amerykańska delegacja składająca się z senatorów i urzędników rządowych złożyła wizytę w Iraku. Towarzyszyła jej amerykańska ambasador April Glaspie. Mówi się, że podczas spotkania Saddama z delegacją w Mosul Glaspie zaaranżowała bezpośrednią rozmowę telefoniczną z George'em Bushem tak, by prezydent mógł osobiście uwierzytelnić propozycje handlowe delegacji.
Inaczej sprawa przedstawia się z drugim z sąsiadów Afganistanu, mającym dostęp do Oceanu Indyjskiego, z Pakistanem. W odróżnieniu od Iranu jest państwem nowym, powstałym z rozpadu kolonii brytyjskiej. Pakistan nie był państwem częściowo niezależnym i Moskowia nie mogła w nim rywalizować swoimi wpływami z Wielką Brytanią. Ta stosunkowo wcześnie zabezpieczyła instytucjonalnie swoje posiadłości, w których skład wchodził późniejszy Pakistan. Moskowia w Pakistanie miała o wiele mniejsze tradycje w swojej tajnej obecności i musiała zaczynać z o wiele niższego poziomu. Operacje na tak wielką skalę jak w Iranie byłyby niemożliwe. Trudności z tajnymi działaniami wewnątrz Pakistanu Moskowii kompensowała jego sytuacja wewnętrzna. Pakistan powstał po rozpadzie byłej kolonii brytyjskiej. Początkowo nawet nie było wiadomo, czy będzie odrębnym państwem. Gandhi i inni hinduistyczni aktywiści niepodległościowi chcieli, żeby całe terytorium kolonii brytyjskiej było jednym państwem. Życie wymusiło podział na część mahometańską i niemahometańską. Podczas podziału miały miejsce walki między ludnością hinduistyczną i mahometańską, w którym życie straciły miliony ludzi. Początkowo Pakistan miał terytorium niespójne. W jego skład wchodził Pakistan Wschodni, który potem odpadł, stając się niepodległym państwem Bangladeszem. Pakistan i Indie mają wobec siebie wzajemne pretensje terytorialne o Kaszmir. Toczyły o to ze sobą wojny. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym czterdziestym ósmym roku, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym i pomiędzy trzecim a szesnastym grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, a także w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Przyczyną wojny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku była seria incydentów związanych z jawnym udzielaniem pomocy przez Indię Mukti Bahini, bengalskiej organizacji wyzwoleńczej, podczas wojny o niepodległość Bangladeszu. Konflikt zakończył się zdecydowanym zwycięstwem armii indyjskiej, która w ciągu kilkunastu dni rozbiła wojska pakistańskie w Pakistanie Wschodnim. Rząd pakistański zmuszony został do uznania niepodległości Bangladeszu. Pakistan wie, że od Indii jest słabszy i może na ich rzecz utracić część swojego terytorium. Przygotowuje się na taką okoliczność. Moskowia podjęła szereg kroków mających na celu osłabienie Pakistanu. Integralną częścią sowieckiej ofensywy były też ataki na Pakistan. Terror powodował stałe fale uchodźców, które destabilizowały to państwo. Ponadto komuniści stali za atakami terrorystycznymi w samym Pakistanie.
Wysyłali pieniądze, broń, narkotyki, ludzi. Przy okazji starano się też uszczelnić granice, minując drogi i zatruwając źródła wody. Ershad Ahmad twierdził nawet, że K G B zorganizowało udany zamach na prezydenta Pakistanu w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Prezydentem Pakistanu, o którym wspomina Chodakiewicz, a który według Ershada Ahmada miał zginąć w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w zamachu zorganizowanym przez K G B, jest Muhammad Zia ul Haq, który zginął w katastrofie lotniczej. Jak te wehikuły latające lubią spadać. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku zginął w katastrofie lotniczej prezydent Pakistanu, generał Zia ul Haq. Nieprzejednany wróg Rosji, wspólnie z prezydentem Reaganem główny architekt antysowieckiej strategii w Afganistanie. Razem z nim zginął także kwiat armii pakistańskiej, ambasador U S A i generał Wassom, naczelny przedstawiciel armii amerykańskiej w tym kraju. Katastrofa była wynikiem sabotażu, co dowiodło wspólne pakistańsko-amerykańskie śledztwo. Do dziś jednak nie ma absolutnej pewności, kto dokonał tego zamachu. Wśród różnych hipotez na czoło wysuwają się dwie. Dokonali tego albo politycy opozycyjni. Generał rządził żelazną ręką, między innymi posłał na szubienicę byłego premiera Zulfikara Ali Bhutto, ojca późniejszej premier Benazir Bhutto, albo sowieckie K G B. Te dwie hipotezy bynajmniej się nie wykluczają, ponieważ zamach z siedemnastego sierpnia nie był pierwszy. Uprzednio usiłowano zestrzelić samolot prezydenta za pomocą sowieckiej rakiety SAM siedem. Dokonali tego bojownicy ugrupowania dowodzonego przez syna Zulfikara, Mira Murtaza Bhutto, szkoleni w okupowanym przez Z S R R Kabulu. Zaraz po udanym zamachu ten ostatni przyznał się do jego autorstwa, ale gdy podano, że w zamachu zginęli też Amerykanie, odwołał swoje oświadczenie. Moskowia swoje przebicie się do Oceanu Indyjskiego przygotowała w dwóch wariantach. Mogła wraz z Irakiem dokonać rozbioru Iranu lub z Indiami, Pakistanu. Moskowia z Indiami utrzymywała bardzo dobre stosunki. Socjalistyczny ustrój Indii wprowadził Oskar Lange, który był doradcą ekonomicznym rządu Indii w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt piątym pięćdziesiąt sześć, a który jest identyfikowany jako agent Stalina, pseudonim Friend. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym był wysłannikiem prezydenta Roosevelta do Józefa Stalina. Kilkakrotnie występuje w sowieckich depeszach rozszyfrowanych w projekcie Venona. O Langem Jawaharlal Nehru, premier Indii, powiedział, że jest największym darem narodu polskiego dla Indii.
Moskowia była tradycyjnym indyjskim dostawcą uzbrojenia. To właśnie bronią od Moskowii Indie biły Pakistan. Moskowia nie miałaby żadnego problemu z namówieniem Indii na wspólny rozbiór Pakistanu. W obu przypadkach swój udział w rozbiorach Moskowia ukrywałaby za Afganistanem. Okupacja Afganistanu była jednak tylko preludium do dużo poważniejszej gry Moskwy. Strategicznymi celami Kremla były rozbiór Pakistanu, zdobycie dostępu do Oceanu Indyjskiego oraz wasalizacja Iranu, co miało zapewnić Moskwie dominację na Bliskim i Środkowym Wschodzie. Operacja przebicia się Moskowii do Oceanu Indyjskiego była wprawdzie zwariantowana, ale na warianty rozszczepiała się dopiero w końcowej fazie jej realizacji. Wspólnym punktem obu wariantów był Afganistan. I Afganistan był piętą achillesową operacji, zdecydował o jej niepowodzeniu. Moskowia była za słaba na wzięcie jawnego udziału w rozbiorze Iranu bądź Pakistanu. Oficjalnym zaborcą musiał być Afganistan, dlatego musiał wyglądać jak zaborca. Moskowia nie mogła Afganistanu okupować z nazbyt dużą ostentacją. Afganistan musiał wyglądać na państwo względnie samodzielne. Dlatego kontyngent armii sowieckiej wprowadzony do Afganistanu nie mógł być zbyt wielki. Okazał się za mały, aby Afganistan doprowadzić do stanu, w którym mógłby wystąpić jako przykrywka rozbioru Iranu bądź Pakistanu. Armia sowiecka wyszła z Afganistanu. Pół roku wcześniej skończyła się wojna iracko-irańska. Wobec fiaska rozbioru Iranu, Irak w charakterze współzaborcy Moskowii nie był już potrzebny. Armia sowiecka w Afganistanie została pół roku dłużej, bo jeszcze miała coś do załatwienia. Niepowodzenie jednej operacji nie oznacza rezygnacji Moskowii z przebicia się do Oceanu Indyjskiego, a do następnych trzeba przygotowywać się sprzątając po poprzednich. Chyba największym sukcesem Kremla było tak zwane wycofanie się Sowietów z Afganistanu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. W rzeczywistości to była operacja otumanienia przeciwnika na potężną skalę. Przed podpisaniem tak zwanych umów genewskich do Afganistanu wysłano bowiem w afgańskich mundurach dziesiątki tysięcy żołnierzy specnazu wywodzących się z sowieckich republik azjackich. Sowiecki cel w świetle ugody w Genewie był następujący. Wynegocjować układ, którego nie trzeba by dotrzymywać, między innymi odmawiając ustalenia, jaki system polityczny ma zapanować w Afganistanie. Po drugie, załatwić, aby U S A przestały pomagać powstańcom, a równocześnie obwinić Amerykę i Pakistan o wszelkie problemy z wprowadzeniem umów w życie. Po trzecie, zachować kontrolę nad reżimem komunistycznym w Kabulu.
Po czwarte, zostawić sobie dość czasu, aby odpowiednio zabezpieczyć stolicę Afganistanu przed powstańcami, tworząc system obronny i obsadzając go lojalnymi wojskami, aż sytuacja międzynarodowa pozwoli Kremlowi na ponowną interwencję. Moskwie udało się wszystko i komunizm zatriumfowałby, ale nastąpiła implozja centrum. Analogia z doświadczeniami Polski w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć narzuca się sama, przynajmniej niektórym.